O. I też jest do otwarcia. Przejście. Drzwi. To jedyna droga wyjścia tego aresztu. Możemy chyba otworzyć je w tamtym pomieszczeniu kontrolnym. Musimy jednak znaleźć jakiś sposób, aby się do tego pomieszczenia kontrolnego dostać. Rozejrzyjmy się. No to trzeba by było zrzucić okiem, czy to jest kwestia górą, czy dołem. Tu mam jakiś samochód. No zaraz. Mamy klucze. Zostawili klucze w zamku. Wskocz na tył ciężarówki. Chyba dasz radę przeskoczyć przez płot i dostać się na zamknięty teren. O, to nie głupi pomysł jest. No ale z drugiej strony też mogłaby nas podrzucić, nie? Nie ma żadnego problemu. Trochę skomplikowane. Pokombinowane. Dobra. Tu już chyba nic nie mamy, a my tędy. Na szczęście dobrze, że nie ma tutaj żadnych wartowników. Są czerwone drzwi. No i tylko została nam dźwignia. Ale też nie ma dronów takich, wiecie, nie tych latających takich, tylko fakt... Jezus Maria. Oho. Oh shit, a mówiłem o wartownikach? No to jest problem. Bo są wartownicy. Czekaj, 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 czekaj na mnie! Clementine, nie zostawiaj! Kurde, nie zostawiaj mnie! Ajajaj! Nie! Wolniej! Jest! O! Fuck. Nawet się nie obróciła, czy kurde zdążyliśmy? Głupie drony. Ty! Co jest? A ty? Z wartownikami na karku na pewno nie damy rady. Mogę na chwilę odwrócić ich uwagę, ale reszta zależy od ciebie. Manifest nieznajomych brzmi. Musimy dostać się na zewnątrz za wszelką cenę. To ja go napisałam. Jesteś teraz jednym z nas. To nie tak, że każdy musi dostać się na zewnątrz, ale ktoś z nas musi. Klucz do metra. Ruszaj już. Zachowam cię w ramie, mały nieznajomy. W ramie!
To faktycznie odwróci tylko uwagę i da nam trochę czasu. O nie. No dobra, tylko tak, klucze do metra. Spoko, że mamy klucze do metra, tylko co nam to da? Czy my faktycznie tym metrem jesteśmy w stanie wyjechać gdzieś? Na zewnątrz? Na powierzchnię? Albo być może otworzyć klucze do metra, czekajcie. Tu jest jakaś konsola. Zaraz, zaraz, zaraz. A tu? To wygląda, jakbyśmy musieli to otworzyć, nie? Jechać tym metrem. Zobaczmy, cóż to jest. Klucz do metra. Ten klucz może chyba uruchomić wagon metra. No dobra, tylko gdzie go włożyć? Gdzie go włożyć? Bo to jest metro, nie? Tu nie. No jedyne miejsce, na którym możemy usiąść i które wygląda jak konsola, to jest właśnie tutaj. No chyba, że w drugą stronę ta kolejka ma jechać. Ale nie wydaje mi się. Przynajmniej nie wygląda tak, jakby miała jechać w drugą stronę. B12. Przydałaby się pomoc. Czekajcie, tutaj idzie jakiś kabel. Może to zasilanie trzeba przywrócić, żeby otworzyć bramę i tak. Najpierw. Czekajcie, tu idzie jakieś zasilanie. O właśnie! Tu przecież bateria! Tak. Teraz wszystko działa. Super. Czyli po nitce do kłębka zawsze się sprawdza, co? Dobra, mamy zasilanie. Czy my musimy jeszcze dotknąć tej wajchy na tej skrzynce, czy nie? Nie, no dobra. No to idziemy do konsolety. Użyj metro. No i oczywiście klucza, tak?
A? Pomieszczenie kontrolne. Zróbmy jeszcze epilepsję tutaj dostanę. Dojechaliśmy gdzieś. I to wygląda już całkiem normalnie. W sensie nie jest tak, wiecie, obskurnie. Witaj, jak mogę ci pomóc? Najlepiej powiedzieć, jak się stąd wydostać na powierzchnię. To by było super. Jak czyściutko! Pracownicy. Ten obszar jest obecnie malowany. Uważaj na świeżą farbę. Miłego dnia. Zindoktrynowani po prostu robotnicy. City Sealed. Witaj, mieszkańcu ogrodzonego miasta 99. Te drzwi prowadzące na powierzchnię są obecnie zamknięte z racji aktywacji procedury blokady. W przypadku pytań lub wątpliwości zwróć się do dowolnego certyfikowanego inżyniera w pomieszczeniu kontrolnym. Miłego dnia. Czyli faktycznie pomieszczenie kontrolne nam jest potrzebne teraz. Tylko gdzie jest pomieszczenie kontrolne, żeby otworzyć? Control room jest. Żeby otworzyć te drzwi, potrzebujemy do pomieszczenia kontrolnego się dostać. Czy uda się otworzyć to przejście? Dostęp do pomieszczenia kontrolnego broni jakiś protokół bezpieczeństwa. Tylko ludzie mają tu wstęp. Komunikat twierdzi, że nie można uznać mnie za człowieka. Hej, to obraźliwe, ty protokole. Może jeśli będziemy współpracować, zdołamy otworzyć przejście. Ale jak? O. Tu coś jest do zrobienia. Tylko że nie mam do tego dostępu. Nie mam za bardzo możliwości, jak tam wskoczyć. Protokół. A, proszę, proszę, włącz. Zapraszam tutaj. Aha. No ale zaraz, że co? Chyba że właśnie trzeba zrobić może tak, cyk. O właśnie, i teraz. Tylko co to, co, kabelki?
Kot inżynier normalnie. Kot elektryk. O, jest i control room. To pomieszczenie kontrolne zarządzające całym miastem. Tu zapadały wszystkie decyzje, a teraz jest tu pusto. Pamiętam wciąż, jak bardzo ich nienawidziłem. Mieli wszystko. Czystą przestrzeń, nieograniczoną władzę, wolność poruszania się i to... I co im to dało? Zaraza. Teraz sobie przypominam. Wszyscy umierali, a oni myśleli, że są ponadto. Nie zrobili nic, aby nam pomóc. Widziałem, jak moja rodzina umiera, czułem się bezsilny. Nie mogłem zrobić nic, aby ich ocalić. Wciąż jednak mogę pomóc tobie. Wciąż możemy wyjść na zewnątrz razem. Będą strażnikiem pamięci ludzkości i tych, których kochałem. No dobra, ostatnie takie kluczowe wspomnienie. Tutaj jest chyba kwestia jakaś kontroli. Nie tu. Gdzie są pstryczki, które można... To wygląda na coś skomplikowanego. Oto i on, główny komputer. Z zapisów systemowych wynika, że od lat nikogo tu nie było. Całe miasto jest od dawna zablokowane. Jeśli deaktywujemy cykl, powinniśmy być w stanie wyjść. Musimy aktywować pozostałe systemy. Te komputery skrywają dane, których potrzebujemy. Musimy je włączyć. Zajmij się tym, a ja poszukam w międzyczasie haseł i zaszyfrowanych kluczy, aby dostać się do systemu. No dobra, tylko pytanie, w jaki sposób 1, 2, 3, 4, 5, 6. Czy to nam cokolwiek mówi, w jaki sposób odpalić to wszystko? A, to trzeba po prostu powłączać. Okej. Świetnie. Powłączane wszystko. Udało się, dobra robota, przyjacielu. Mam! Wiem, jak odblokować miasto. Coś tu się nie zgadza. Czekaj, może jest jakaś inna droga.
Roof Control Station. System is locked, czyli odblokowanie. Proszę, oto stacja robocza służąca do odblokowania miasta. Mamy jednak kilka warstw zabezpieczeń, które uniemożliwiają nam działanie. Teraz musimy zrobić to, co potrafimy najlepiej. Ja zhakuję maszynę, a ty narób trochę szkód. A o co chodzi? Jak to narób trochę szkód? Gdzie mamy narobić szkód? Tu wygląda, jakby to było do ogarnięcia, czyli tędy. Czy to była ta szkoda? A, jest, proszę bardzo. I to jest chyba 1 na 3, tak? Świetnie. To jest też jakoś do otwarcia. No proszę. To, co koty potrafią najlepiej, czyli narobić szkód, tak? I tu jest jeszcze jedno miejsce. Super. Też zniszczone. Tylko czy cokolwiek nam to dało? No bo zobaczcie, system is locked, dalej. Więc może jeszcze coś trzeba tutaj zrobić. A, tak, zhakować to oprócz tego jeszcze trzeba. Okej. System jest bardziej wymagający niż sądziłem. Oho! I przylecą wartownicy. O nie, nie możemy się zatrzymać. Dobra, hakuj. No, żeby tylko nie było tak, że... Nie martw się, mogę podładować baterię, ale gdy uzyskam dostęp do tej stacji roboczej. Coś mi się wydaje, że stracimy naszego przyjaciela przy tych hakowaniach. No właśnie. Myślę, że już po mnie. W porządku, nic mi nie będzie. Przynieś mnie do tej stacji roboczej. Wyłączmy ten alarm. Dobra, stacja robocza była tam. Gdzie go tu?
Nie tu? A, do tej stacji roboczej chyba. Cyk. City sealed. Udało się, jesteśmy bezpieczni. Otworzy się sklepienie? Słuchaj, muszę ci coś powiedzieć. Wiedziałem, że moc potrzebna do wyłączenia centralnego systemu kontroli miasta będzie ogromna. To więcej niż mógłbym znieść. Ale z wyłączonymi zabezpieczeniami mogę przejąć kontrolę nad systemem i odblokować miasto. To może zniszczyć moje oprogramowanie, ale dokonałem wyboru, gdy podłączyłem się do pierwszego komputera i pogodziłem wtedy z możliwymi konsekwencjami. Przykro mi, że nie zobaczymy razem, jak jest na zewnątrz. Myślałem, że muszę nieść brzemię wspomnień ludzkości, że muszą trzymać się kurczowo przeszłości. W towarzyszach widzę jednak przyszłość i w tobie. Pozwól, że to od ciebie wezmę. Byłeś moim przyjacielem, najlepszym przyjacielem, jakiego mogłem sobie wymarzyć. Dziękuję. Ale się udało. Clementine też się udało uratować. Super! No szkoda, że nie tego dronika, no.
<sighs> Może udałoby się go wziąć ze sobą. Nie? No w zasadzie my też mamy rodzinę do odnalezienia. Rodzinę tych kotów, od których zostaliśmy oddzieleni. I rozumiem, że teraz City Open, tak, czyli możemy przejść prawdopodobnie teraz przez te drzwi. Nadal jest trochę zapyziałe to miasto. No ale jak tutaj nikt nie mieszkał i człowieka nie ma. Nie ma ingerencji człowieka. Zobaczcie, jak się zielony świat jest, nie? No i gdzie nasza kocia rodzinka? No nie mówcie, że to koniec. Nie, to koniec. A gdzie nasza kocia rodzinka? Co? Jak to? Ani nie spotkaliśmy się ponownie z towarzyszami, tudzież na przykład z Clementine. Ani nie udało się uratować naszego kolegi drona, ani nie znaleźliśmy naszej rodziny, no. Być może to było w domyśle. Jeśli udało nam się wyrwać z tego miasta na zewnątrz, to być może teraz będzie łatwiej znaleźć tę rodzinę, ale kurde, ciężko, no nie sądzę, żeby w takiej gęstwinie, w takim gąszczu drzew, innej roślinności udało nam się znaleźć trop rodziny kociej. No, powiem szczerze. Zaraz, a jakbym to pominął? Kredyty, może coś na końcu jeszcze będzie. Nie. Niestety nie. Myślałem, że jeszcze jakaś cutscenka końcowa. No ale to jest gierka indie, więc stworzona przez niewielkie studio, kilka osób, także no nie ma co jakoś wielce wymagać super ekstra długiego tytułu. Zdecydowanie jest naprawdę przyjemnie, w sensie tak oryginalnie, o i świeżo bym powiedział. No, gry o kocie nie mieliśmy w Cyberpunku, Trochę takie feature, wiecie, że ludzkość wyginęła, roboty teraz są u władzy. No i faktycznie takie zasypywanie się śmieciami. To jest największy problem i chyba... No i to, że kotki i kitku są super przyjaciółmi. Dobra, słuchajcie. W tym miejscu oczywiście kończymy Stray. Gra się skończyła, to i my kończymy. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za to, że dotrwaliście do końca i że byliście ze mną przez te wszystkie odcinki. Także dzięki za wszystkie łapy w górę i komentarze. Dajcie znać dzisiaj również, czy wam się gra podobała. No i co, od jutra codziennie o 16 niezmiennie odcinki będą się pojawiać, tylko że zaczniemy sobie nową grę. A dzisiaj zapraszam was do tych dwóch materiałów, które są specjalnie dla was proponowane. No i co? Widzimy się w komentarzach. Trzymajcie się na razie. Bye bye.